Siemanko w drugim odcinku Akinatora. I co? No dzisiaj sobie pogramy w Akinatora, nie? I dzisiaj odgadniemy sobie dwie osoby. Mianowicie odgadniemy moją mamę. No bo na pewno ktoś tam dał moją mamę, coś takiego. No i odgadniemy sobie, uwaga, uwaga. Czekaj, teraz wypadło mi z głowy ten youtuber. Czekajcie sekundę, czekajcie, zaraz pauza, bo ja to naprawdę pamiętam. Ale teraz mi się zapomniało trochę. Tak, Taxi z RT. Myślę, że ktoś tutaj, że jest tutaj Taxi. Mało osób go może znać, bo to jest taki mały, znaczy mniejszy youtuber, na pewno 28 tysięcy razy większy ode mnie. Także tradycyjnie dwa, albo nie, Taxi nie, bo może go tutaj nie być, to może niech będzie Banshee. Będzie dzisiaj dwie kobiety chyba. O ile Banshee można nazwać kobietę. Okej, najpierw moją mamę. Tak. Tak. Nie. Nie. Tak. Tak. Twoja mama? Ejku, no za łatwo. Tak. Dobra, teraz niech będzie ta Banshee. Albo nie, może Blowa. Blow, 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 blow. Okej, jest mężczyzną, tak. Nie. Tak. Tak. Jest. Nie, to nie Naruciak. Nie, to nie Jan Dąbrowski. Nie. Nie, już teraz nie mieszka z rodzicami. Nie. Jest z Minecraftem. Nie kłamie. Streamerem? No jest streamerem, bo nagrywa. Nie. Dwukolorowe oczy, nie. Czy kiedy... No tak. Nie. Assassin's Creed. Tak, tak. Nie. Tak. Jest, jest, jest. Nie jest kapitanem. Chyba ma 20, także może ją. O, i przegrałeś! Nie, bo to nie jest youtuber. Nie. Przegrałeś! O, i to był właśnie Karolek Gązwa, youtuber. Wygrałem. 1, 2 do 1, 3 do 1 dla ciebie. Okej. Gramy. Spróbujemy tą Banshee odgadnąć, chociaż ja nie oglądam. To może nie, jak ja nie oglądam, to mało wiem. Lachu! Lachu, niech będzie Lachu. Czekajcie, ja sobie odkaszlnę. Okej, słuchajcie, jest. I niech będzie Lachu. Nie. Jest youtuberem, tak jest. Lachu, czy ty masz psa? Ty nie masz psa. Nie. Jest graczem komputerowym. Nie ma zarostu. Nie.
Nie, nie. Nie, to nie Gimper. <laughs> Tak, tak. Nie, rzadko nosi czapkę, ale mieszka z kobietą. Nie gra w CSGO chyba. Lubi Real Madryt. Jak? Dobra, to teraz Kamyk może. Teraz Kamyk, niech będzie Kamyk. Nie. Stała się znana, tak. Jest bardzo znany youtuber. Komputerowym? Tak jest. Zresztą nie wiem, czy on gra na komputerze, nie wiem, który gra. Kurczę, gra w CSGO, kurczę, nie. Tak. Nie, to nie jest PLK Damian. Nie, nie. Ma uśmiech. A, nie wiem, tego nie sprawdzam. Zakończy... Nie, nie. Kamyk nie, mieszkał z rodzicami. Z kobietą mieszka, ale nie ze swoją, także napiszemy, że nie, bo to niedawno dopiero. Chyba że ona z nim nie mieszka. Nie, nie jest ekscentryczna. Tak. Nie. Nie. No jak każdy normalny. No nie. Nie wiem. Kurczę. Mieszkasz w domu z ogrodem? Nie wiem. Nie. Na jakiej podstawie? Powiedzmy, że tak, ale ja chcę zobaczyć, jakie tutaj jeszcze są. Achu, Jacob Bieber, Kamyk HD, Krzysztof Golonka. Koza Sport. Żeby Koza też był, co nie? Brawo Sport, Koza Sport. Jest Koza. <clears throat> Wygrałem! Nie no, żartuję. Wygrywa cały czas Akinator. Zgadł, bo to Kamyk. Ja chciałem zobaczyć, czy jest tam cała ekipa Fantazji. Jeżeli się podobało, zostaw łapeczkę w górę. Trzymaj się, piona. Back.